Bardzo ciepło jest w słońcu. Ale też nie chcę się rozbierać ciągle i potem znowu ubierać. Jestem na środku Plaza de Armas. Pokażę, jak to wygląda i idę dalej. Bo wiadomo, są zwykłe place i kościoły jak wszędzie. Jest ciężko. Bardzo ciężko. Idziemy teraz w taką ładną uliczkę, która ogólnie też prowadzi do viewpointu na Cusco, bo wszędzie są góry. Jest tutaj pomnik Jezusa Chrystusa. Nie jakiś ogromny, ale stoi na górze. I idziemy tam właśnie, bo stamtąd widać całe miasto z góry, więc będzie super widok. Ogólnie w miejscu, w którym teraz stoję, też jest super widok, patrzcie. W ogóle szkoła. Dzieci są.